Moi drodzy, dzisiaj król polskiego stołu, czyli ziemniak. Przygotujemy więc królewskie danie. Zamiast frytek, placek. Bez grama tłuszczu. Popatrzcie. Popatrzcie, jak wygląda. A zaraz pokażę wam, jak się go robi. Zaczynam od przygotowania ciasta. Prostego, szybkiego ciasta z wykorzystaniem pire ziemniaczanego. Ziemniaki mączyste, uparowane, odparowane, co ważne, żeby były sypkie. No i teraz zrobimy z nich ciasto, które robiła zawsze moja babcia. Ciasto, które polecam wam do zrobienia dobrego placka ziemniaczanego. Jaja. Nie całe jednak, a samo żółtko. Do środka. Cyk. Mieszamy najpierw jajo. Od razu możemy doprawić dużo pieprzu, by ciasto było mocno doprawione. Możecie użyć pieprzu ziołowego, możecie użyć ulubionych przypraw. Naprawdę pełna dowolność. W każdym bądź razie moja wersja, którą absolutnie zawsze lubię, to jest wersja z pieprzem. Mieszamy jajeczko z ziemniakami. Teraz na początek pół łyżki mąki pszennej. I też z ciastem wyrabiam. Ilość mąki zależy rzeczywiście od ilości wody, od tego, jak mocno odparowaliście pire ziemniaczane, więc nie bójcie się dodać ciut więcej, ale nie wolno też dodawać zbyt dużo, ponieważ wtedy za suchy będzie cały placek. Ciasto wydaje się być idealne, więc teraz już troszkę mąki tylko na deskę i wyjmujemy. Jedna bardzo ważna rzecz. To ciasto, tak przygotowane na placek, nadaje się idealnie do tego, by je faszerować. I to spotkacie w wielu kuchniach regionalnych. Dobre, leciutkie, ziemniaczane ciasto z dobrych ziemniaków, doprawione li tylko pieprzem i solą. Możecie zamknąć środek farsz, jaki chcecie. Dzisiaj jednak wersja specjalnie dla was, którą przygotuję nieco inaczej. Byście mieli świadomość, że to absolutnie proste, to też samo ciasto upieczemy. Formujemy placek o grubości około 2 cm. No i teraz przygotujemy go tak, by był absolutnie unikalny. Prawdopodobnie w normalny, nazwijmy to konwencjonalny sposób z przyzwyczajenia usmażyłbym to na patelni z tłuszczem, ale wtedy on nasiąka tym tłuszczem. Dzisiaj jednak wersja dla tych, którzy tłuszcz chcą wyeliminować, ale cieszyć się dobrym smakiem. Więc zamiast frytek, takiej frytkownicy beztłuszczowej, przygotujemy owy placek. Więc bez żadnej panierki, doprawiony placuszek upieczemy. Cyk. Wstawiamy tak, jakbyśmy wstawiali do pieczenia frytek. Temperatura, więc zgodnie z instrukcją 200, 18-20 minut, za dużo. 15 na taki placek z uparowanych ziemniaków. W tym czasie przygotujemy dodatki. Pomysł na obiad. Taka jest idea tego przepisu. Zresztą, jeżeli szukacie innych pomysłów, cała playlista jest po mojej lewej stronie. Kliknijcie, sprawdźcie. Ale ten obiad będzie naprawdę prosty. I to chyba lubię najbardziej w kuchniach regionalnych, że jak postudiujemy stare przepisy, to się okazuje, że one Zawiera najczęściej dwa elementy, czyli składnik główny, placek ziemniaczany z ziemniaków, które to ziemniaki z wiedeńskiej wyprawy przywiózł król Jan III Sobieski do Polski, które to ziemniaki były popularniejsze na samym początku ze względu na kwiaty, dzięki którym upiększano ogrody, które to ziemniaki przegrały wreszcie walkę z topinamburem. Topinambur też taka bylina, która rośnie na granicy lasu. Najczęściej żywią się nią dzisiaj dziki. I jak wiecie, stolicą ziemniaka jest Ameryka Południowa, tam też jest Muzeum Ziemniaka, w Polsce Wielki Pomnik Ziemniaka. W Mońkach odbywał się festiwal ziemniaka, na którym byłem chyba ze 3 razy. W każdym bądź razie na Podlasiu tak samo popularny jak w Wielkopolsce. Pomysł więc na obiad jest dokładnie taki sam jak w kuchniach regionalnych, gdzie ziemniak kiedyś królował w różnych kuchniach regionalnych i był podstawą wyżywienia. I teraz z tego ziemniaka chciałbym zrobić coś, co będzie pełnowartościowym daniem. Główny składnik, placek, jest pomoćka, czyli omasta, czyli gzik, mówiąc slangiem wielkopolskim. W każdym bądź razie chodzi o coś, co możemy dodać i zrobić pełnowartościowe danie. Tak kiedyś babcia robił, więc i ja tak zrobię. Ponieważ sezon szparagowy w pełni, więc wykorzystajmy szparagi zielone. Te szparagi pokrójmy. To jeden z tych sposobów, który absolutnie wam polecam, bowiem najczęściej te szparagi gotujemy, smażymy na surowo. Są doskonałe. Same szparagi zamierzam wymieszać z serem. Końcóweczki więc do środka. Cyk. Ser twarogowy, niemielony. Pokruszony na mniejsze kawałeczki. Do tego sera cebulka. Jedna mała dymka. Drobną kostkę. Teraz jeszcze jeden dodatek. Kwaśna, gęsta śmietana. Tak, żeby to ładnie ze sobą wszystko połączyć. Jedna łyżka. Nie. To znaczy tak. Ale nie teraz. Przyszedł mi do głowy jeden pomysł i chyba na tym polega magia robienia tych programów. Korespondujemy. Wy piszecie komentarze, ja je czytam. I najczęściej pojawiają się pytania, jak zrobić inaczej kotleta schabowego, jak zrobić inaczej pyzę, jak zrobić inaczej zupę kalafiorową. Więc może i te kotlety, a w zasadzie tę pomoćkę, klasykę regionalną, pokażę wam nieco inaczej. Więc śmietanę. I to będzie dla was duże zaskoczenie. Tylko zostańcie do końca, bo finał będzie rzeczywiście wtedy, kiedy już placek będzie gotowy. Śmietanę gęstą, kwaśną, dobrą zostawiam. Samą pomoćkę, którą mam tu przygotowaną, doprawię li tylko oliwą. Też tłustą przecież. Pieprz, sól, szczypior.
No i jeszcze jeden element, który zaplanowałem i tak też go dodam. Pistacje. Ops! O, dobrze, że zajrzałem. Adaś, pokaż to. Placek, który ładnie wyrósł, na którym zrobiła się chrupiąca skórka. Przewracam na drugą stronę i dokładnie to samo. Zostało 6 minut. Te 6 minut zamierzam wykorzystać do zrobienia salsy. Pistacje. 2-3 łyżki. Pokruszone. I też niech was nie dziwi dodatek pistacji, bowiem kiedyś w dawnej kuchni polskiej, w kuchniach regionalnych wielu, migdały, pistacje, orzechy wszelakie były wykorzystywane. Były wykorzystywane chociażby po to, żeby dodać kaloryczności do dania, ale też dodać aromatu. Lubię też, jak jest troszkę ostro, więc ostra papryczka, jeżeli pozwolicie, to już pełna dowolność. Moim zdaniem to wszystko. Teraz trzeba to tylko wymieszać, ale bardzo delikatnie. I teraz szykujemy się do wyłożenia placka, ale szykujemy się w sposób absolutnie charakterystyczny. Po pierwsze, miód, który zamierzam połączyć ze śmietaną. Śmietany nie będę kładł na gorącego placka, bo momentalnie spłynie, ale śmietanę, tą zimną, ale kremową i gęstą, wyłożę na talerz. Doprawię miodem. I teraz placek. Ciepły, chrupiący i co ważne, pięknie podrósł. I to jest niewątpliwie zaleta właśnie takiego pieczenia beztłuszczowego, kiedy smażenia, nawet można powiedzieć beztłuszczowego, kiedy to nie nasiąka tłuszczem, ale ładnie rośnie. Do tego wszystkiego przygotowana salsa. I tak, moi drodzy, ja rozumiem kuchnię regionalną. Inspirując się nią, wykorzystując różne sprzęty. Jeżeli macie jeszcze z czymś problem, dajcie znać z jakimś sprzętem kuchennym, to chętnie wam pomogę, byście nie musieli tylko robić w tym frytek. Byście mogli robić też takie rzeczy. Proste, szybkie, gwarantuję, że smaczne. Pamiętajcie o komentarzach, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji.